Rozmawiamy z Anną Wielgosz, mistrzynią Europy w biegu na 800 metrów. Przywiozłaś ten złoty medal z Apeldoorn. Czy to jest największy sukces w twojej sportowej karierze?
Zdecydowanie, no jednak ogólnie wygrywanie dla sportowców jest bardzo ważne, a wygranie międzynarodowej rangi imprezie jest czymś niesamowitym, bo wiadomo, że biegi w hali, mimo tego, że można mówić, że są mniej obłożone, to jednak są szalenie trudne. Niesamowicie trudno jest też utrzymać zdrowie, żeby móc konkurować z taką stawką zawodniczek równie dobrych. I to się rzadko zdarza, to się bardzo rzadko zdarza, dlatego nie jest to za każdym razem z okazji każdej <laughs> imprezy na Mistrzostwach Europy nie zawsze przywozi się te medale. Też był kryzys w biegach średnich i gdzieś powoli wszyscy tracili nadzieję, że będziemy mieć te medale w biegu na 800 metrów, czy na innych, na 1500, czy na trójkę, a tutaj pojawiły się te szanse, ja tę swoją wykorzystałam w 100%. Wiedziałam, że stać mnie na medal, ale nie ukrywam, że na Mistrzostwach Europy myślałam tylko o wygraniu tego. Cały czas szłam z tą myślą, że muszę to wygrać, muszę to wygrać i być może nie powinno się tak mówić, że coś musimy, możemy i tak dalej. To jednak gdzieś to była taka nieodparta myśl, że jestem w stanie to zrobić i zrobię to.
W imponującym stylu wygrałaś bieg eliminacyjny, półfinałowy, w końcu finałowy. Jak poradziłaś sobie z regeneracją? Bo to były trzy mocne biegi od piątku do niedzieli.
Najważniejsze było jak najszybciej po biegu uciekać stamtąd, nie dawać się tym emocjom, pozbyć się tych emocji właśnie, nawet tych pozytywnych, żeby gdzieś pozwoliło mi to zasnąć, bo sen jest najważniejszą regeneracją. Nawet po biegu półfinałowym udało mi się wejść jeszcze do ice batha, żeby schłodzić nogi, żeby ten układ nerwowy troszeczkę lepiej się zregenerował, bo jednak już dwa biegi było w nogach. To taki klasyk, ale no i zjedzenie tych węglowodanów, tych wszystkich rzeczy, żeby nie brakło energii na drugi dzień, żeby nie czuć tego zmęczenia, bo generalnie no, są to niby takie detale, można bez tego jakoś przetrwać, jak się tam delikatnie czegoś nie dopilnuje, no ale to może właśnie skutkować przegraną o jakąś setną, czy właśnie pozbyciem się w ogóle podium. No a ja tego dopilnowałam. Myślę, że można było to zrobić jeszcze lepiej, więc tutaj są rezerwy w tym zakresie. Miałam szczęście do współlokatorki, miałam Justynę Święty Setik w pokoju, więc ona wiedziała, że czekają mnie Też te 3 dni rywalizacji nastawiałyśmy się na to, że biegamy w 3 biegach i tak też zrobiłyśmy. Obie byłyśmy w finałach swoich konkurencji i to mi się też poszczęściło, bo jednak nie zawsze mamy okazję się tak dobrze regenerować. Czasami inni zawodnicy nie zwracają uwagi na to, kto kiedy startuje, czy zachowują się troszeczkę głośniej, bo na przykład już są po wszystkim, emocje im schodzą i gdzieś nie zachowują tej ciszy nocnej, a my miałyśmy właśnie taki swój kącik, udało nam się wszystkiego dopilnować.
I można powiedzieć, że udało się tobie wybrać odpowiednią taktykę, bo w hali wielu zawodników marnuje energię na przepychanki, na jakąś walkę łokciami, natomiast ty w połowie dystansu wychodziłaś na pierwsze miejsce i nie musiałaś tak bezpośrednio walczyć fizycznie z innymi zawodniczkami.
Tak, było to też kosztowne, bo wiadomo, że dawniej też często mi mówiono, że żeby unikać prowadzenia biegów, bo to jest ciężkie. Bez wątpienia jest ciężkie, jest to stresujące, bo trzeba jednak uciekać bardziej niż gdzieś czekać do ostatniej chwili z finiszem, bo właśnie takie biegi z finiszu na ostatnią chwilę są troszeczkę, powiedzmy, łatwiejsze. Tak to wygląda, jak biega się z pacemakerem, że gdzieś łatwiej na jego plecach jest zrobić wyniki, to tak samo w takich biegach jest łatwiej zawalczyć o jakiś medal, zaskoczyć swojego przeciwnika, który biegnie już bardzo długo przed nami. Ja w mojej taktyce starałam się po prostu jak najwięcej energii zachowywać, najwięcej spokoju. I być może to wyglądało dość płynnie, ale tam były już metry często bardzo przyspieszane. I to był troszeczkę taki bieg interwałowy, bo wydaje mi się, że mogłabym to jeszcze szybciej zrobić, ale nie chciałam też przeszarżować, nie chciałam też się popisywać, że jestem w stanie wykręcić nie wiadomo jaką cyfrę na ostatnich 200 metrach. Chciałam po prostu przytomnie do końca wiedzieć, że nie zabraknie mi na końcu siły, jak to bywało czasami właśnie w ostatnich latach też gdzieś te ostatnie 50 metrów było takim moim fatum, że ta ostatnia setka była zawsze najwolniejsza albo bardzo taka średnia względem tych moich rywalek. A teraz odrobiłam zadanie domowe <laughs> i biegam tak samo, a może i nawet lepiej, no bo właściwie to wygrałam, więc chyba lepiej. <laughs>
To nie jest koniec sezonu, już za 2 tygodnie wystartujesz w halowych Mistrzostwach Świata w Nankinie. Jaki jest twój cel, bo oprócz medalu wspominałaś też o tym, że zamierzasz pobić halowy rekord Polski, który należy do Joanny Jóźwiak.
Jeśli będzie taka okazja, jeśli warunki będą sprzyjające i będzie taka rywalizacja, że dziewczyny od początku będą mocno biegać, to ja chcę się razem z nimi złapać i zobaczyć, ile jestem w stanie wykręcić w maksymalnych obrotach. W tym sezonie nie miałam okazji jeszcze pobiec, bo jednak właściwie większość biegów oprócz Copernicus Cup Biegłam prowadząc, <laughs> więc nawet te Mistrzostwa Europy, ku memu zdziwieniu, nie biegałam ich jakoś tak bardzo w środku stawki, co mi się wydawało bardziej realne nawet przed mistrzostwami. Wydawało mi się, że będę gdzieś z przyczajenia biegać, ale gdzieś czułam się tak dobrze, że wychodziłam do przodu, więc można powiedzieć, że większość tych biegów przebiegała bardzo podobnie do siebie, a jednak biegu na czas jeszcze nie miałam i to jest taka moja cicha nadzieja, że taki będzie, jak w Glasgow w tamtym roku dziewczyny w półfinałach bardzo dobrze, mocno rozegrały swoje biegi, więc liczę na to, że znajdzie się tam ktoś, kto będzie właśnie na tyle odważny i mocny, żeby tak rozprowadzać te biegi. I chciałabym z tego skorzystać. A co to przyniesie, to zobaczymy. Może medal właśnie, bardzo bym chciała. Nie boję się teraz tego mówić i nie boję się też o to walczyć, bo wcześniej to była taka doza niepewności, że a co jeśli mnie odetnie i no nic z tego, no nie? Czy może lepiej kombinować, żeby po prostu się gdzieś nie pogubić i nie przewrócić, jak po prostu z braku energii, no nie? Ale teraz wiem, że stać mnie na to, stać mnie na rywalizację, na mocniejszą rywalizację. Tutaj były troszeczkę wolniejsze biegi, ale to nie o to chodziło, nie o te czasy. No i też to było takie dostosowanie się też jakby do zawodniczek, bo ja generalnie to te drugie, trzecie i czwarte okrążenie, czyli drugie 400 metrów pokonywałam w tempie, które narzucały mi rywalki, bo można by było to też mocniej, myślę, pobiec. Jeszcze gdzieś czułam ten zapas, bo jednak po biegu nie byłam wykończona. Wielokrotnie widziano mnie gdzieś w mix zonie po biegach, że ja tam bardzo marnie kończyłam i nie byłam w stanie rozmawiać. I myślę, że to jest właśnie do sprawdzenia. Jestem bardzo ciekawa. Bez względu na to, jakie to będą mistrzostwa, czy słodkie, czy gorzkie, to bardzo chcę właśnie spróbować swoich sił tam. No i cóż, no życzcie mi tylko tego, żebym mogła się dobrze przestawić godzinowo, bo to troszkę inna strefa i też muszę zdążyć odpocząć. I zobaczymy, zobaczymy.
No właśnie, z jakim wyprzedzeniem polecisz do Chin, bo przy takiej różnicy czasowej ważna jest aklimatyzacja.
Ważna jest, ale myślę, że są te właśnie dwie opcje, że jedni jeżdżą troszeczkę wcześniej, żeby się dostosować i przestawić te godziny faktycznie, a drudzy, czyli my, będziemy raczej, nasza reprezentacja, jechać w ostatniej chwili na kilka dni, 2 chyba dni przed startem, żeby po prostu trud podróży znieść, odpocząć i startować tak po prostu na ostro. Myślę, że jest to wykonalne, że da się tak startować.
Inni też pokazywali przez ostatnie lata, że da się tak. I tak sobie powtarzam. Myślę, że podołam temu zadaniu.
Okej, dziękuję, powodzenia w Nankinie.
Dzięki wielkie. To